Hej widzowie, tutaj Nikola T V. Wczoraj prosiłam taką, taki samochód, czyli Power Dirt i do tego kukurydza, taka. On jedzie i tak piła. Dzisiaj mam na was figurki SuperThings. Wiem, tutaj pierwsza seria. Zobaczmy, jakie tutaj są. O, jego już mam. No nie, wyszło mi się powtórka. Ale mam więcej. No, dalej to to będzie. To. No nie, trzecia kukurydza. Boże, już mam jedną. Trzy kukurydze i dwie potworki szalone. Szalone. Mam więcej figurek, ale no tylko potworki.
Jak ktoś jest chętny na wymianę, a nie ma kukurydza albo pancake'a, to możecie się zgłaszać i wtedy możemy się wymienić.
Tak. Tutaj mamy, zobaczmy. O, tutaj są samochody i Power Dirt. Tutaj jest ten nasz samochód. Druga jest taka sama. Tutaj mamy tą kukurydzę idzie. Tup, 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 tup. No, tutaj mamy tego, tego ma widoczek. I mogą wszyscy razem jeździć tym samochodem. No nie zmieszczą się wszyscy, ale coś tam się zmieści. Dun, dun, dun. I śrubka. Tutaj już pokażę wam, jakie mam już te. Zostawię ich na chwilkę. I tego. Czyli tak stąd to. O, o, o. Ale mam więcej, ile ich mam. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć mam super jeansów i super things. Ustawię ich. Ustawiajcie się. Ustawcie się. Okej, okay, zaraz ten. Okej, tutaj mamy tego. Ten jest rzadki chyba. Chyba że jest bohaterem albo złoczyńcą. Tutaj jest ten. Kiedy tutaj kółkami to się rusza, to wtedy kręci się ta piła.
No. Tu nawet jest napisane SuperThings. Tylko nie widać tak. Troszkę nie widać, ale tam jest napisane. My kogo tutaj trafiliśmy? Kukurydzę znów. I tego, gdzie jest ten? Mm, a. Tutaj mamy. Szkoda, że nie trafił się ten mega rzadki. O, trochę nie. Ten. Ale trafiłam to, co trafiłam. Pa widzowie, subskrybujcie mój kanał.